Szanowni Państwo, po kilku latach Rada Ministrów w maju ubiegłego roku przyjęła Krajowy Program Działania na rzecz, działań na rzecz Równego Traktowania. Ten program będzie obowiązywał w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego, to już minęło, do dwa tysiące trzydziestego. Rolą samorządów jest wdrożenie tego programu na terenie na przykład województwa śląskiego. I nasza komisja, Komisja Równego Traktowania, Dialogu Obywatelskiego i Wielokulturowości, ma w zakresie swojego działania właśnie przeciwdziałanie wszelkiego rodzaju dyskryminacji, wykluczeniom, naruszaniu zasady równego traktowania ze względu na płeć, ze względu na pochodzenie, ze względu na światopogląd, na wyznanie, religię, na niepełnosprawność, wiek również. To będzie w zakresie działania komisji przeciwdziałanie wszelkiego rodzaju wykluczeniom. Również dostrzegamy problem przybyłych do województwa śląskiego uchodźców z Ukrainy. Obecnie szacuje się, że zamieszkuje województwo śląskie około trzysta tysięcy mieszkańców z Ukrainy. Więc to jest całkiem spore jak na województwo śląskie miasto. Widzimy potrzebę działania, widzimy potrzebę pomocy tym uchodźcom i tutaj zamierzamy działać w pierwszym rzędzie z organizacjami pozarządowymi, które, które są mocno zaangażowane w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Dostrzegamy problemy też innych grup etnicznych, ale ta grupa jest dzisiaj największa w Polsce, więc i też ma zupełnie inne przeżycia ze względu na traumę wojenną i też ma zupełnie inną strukturę, bo są to głównie kobiety i dzieci. Kolejna rzecz to działanie na rzecz budowy, odbudowywania społeczeństwa obywatelskiego, działania wszelakie na rzecz y, y, angażowania społeczeństwa w dialog oby-, obywatelski. Ta komisja to ewenement. Jeszcze takiej komisji w Polsce nie ma. Jest podobna, działa przy Związku Miast Polskich, ale w żadnym sejmiku województwa śląskiego takiej komisji jeszcze nie ma. My dostrzegamy potrzebę działania na tej niwie, o której Państwu przed chwileczką powiedziałam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.